Aby te wartości nie tylko dzisiaj przy wigilijnym stole, ale również przez cały rok towarzyszyły Wam i utrzymywały się poprzez ten symboliczny ogień. Również chcielibyśmy wręczyć kartki z życzeniami noworocznymi i świątecznymi oraz takie sianko na wigilijny stół.
Dziękujemy bardzo. Bardzo Ci dziękujemy. I teraz bardzo proszę, żeby pani Natalia podeszła tu do mnie z dwoma uczestnikami, odebrała światełko, postawiła na stole na wprost. To światełko będzie nam towarzyszyć. Chodź, Kamilka. Tak? Odebrały sianko, które położymy na stole i Magda już tutaj jest cała gotowa. Bierzecie światełko i idziecie tam na stół zanieść, a tu masz kartki, tak czy nie? Nie są kartki.
Dobra, może gdzieś powiesić.
No ej, Magda. A my, proszę Państwa, mamy dla harcerzy strudzonych, bo nie mogą zostać z nami, symboliczne upominki, żeby wystarczyło dużo sił na wędrowanie po ziemi wieruszowskiej i niesienie tej dobrej nadziei, tego ciepła, tej miłości, jaka płynie z tego światełka betlejemskiego. Bardzo serdecznie dziękujemy.
My również dziękujemy i życzymy wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
A tu zabierzcie dla pana Ryszarda stroiczek, który was tutaj powozi, żebyście mu przekazali od nas życzenia, resztę dostanie później. Dziękujemy serdecznie.
Także dziękuję również.
Pani Natalka poprosiła naszych artystów tutaj spotkanie wigilijno-świąteczne. Bardzo proszę troszeczkę programu. Króciutki bardzo, żeby się nie zmęczyć, ale mam nadzieję, że wprowadzi.
Mam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami w choć innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Nadzieja znów wstąpi w nas, nieobecnych pojawią się cienie. Wierzymy kolejny raz. Jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole.
Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.